Siemano, jestem na lotnisku w Lesznie, na pokazach Antidotum. Teraz zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Pierwszy raz. A tutaj Łopezor.
Witam, cześć.
<laughs>
To już prędkości będą zdecydowanie większe i z pewnością pilot wykorzysta pełną moc silnika.
Okej, zrobiliśmy taki pierwszy rekonesans. Jest trochę maszyn tak do poglądania, ale za płotkami. Podejrzewam, że trzeba mieć być może jakiś VIP-owski bilet albo coś w tą stronę. No, są strefy z jedzeniem, są jakieś militaria, czołg, nawet tam był jakieś stoiska tutaj wojskowe. Teraz idziemy się przejść jeszcze po stoiskach aeroklubowych, wydaje mi się, bo widziałem swój aeroklub też. No i będziemy oglądać pokazy. A najciekawsze chyba, znaczy najciekawsze, wszystkie są ciekawe, ale ja osobiście czekam na te pokazy, które będą w nocy, także już niedługo.
Pokłon ze strony załogi.
No, minęło już troszeczkę czasu, chyba powoli zaczną się pokazy nocne, bo słońce już zachodzi, już nie daje po oczach, już widać coraz więcej. Było parę ciekawych pokazów, szczególnie samolotów wojskowych, ale żałuję, że nie wziąłem stoperów do uszu, bo było tak głośno, że nie byłem w stanie utrzymać kamery, bo musiałem po prostu <laughs> zatkać uszy, więc tutaj bardzo mało mam akurat materiału, ale nacieszyłem oczy.
Leszno 2022 Antidotum.
Tak jest! To jest nasz sposób, by powiedzieć wam do zobaczenia jutro.
Siema, dotarłem do auta, no i teraz muszę wymyślić, jak stąd wyjechać, bo jest bardzo dużo samochodów. Słuchajcie, impreza zajebista, po prostu sztos, polecam. Znaczy, no, mi się mega podobało i mam zamiar wrócić w przyszłym roku, może na więcej niż jeden dzień, bo jeszcze jutro są pokazy, no akurat jutro mi tam powiedzmy, że średnio pasuje. Także bardzo fajna impreza i tyle. No, jestem zachwycony. Dzięki za obejrzenie i dajcie w komentarzu, jak wam się podobało. Czy byliście, czy macie zamiar kiedyś przyjechać. Na razie, siemano, hej.